Jak można nie być szczęśliwym, skoro się żyje z kimś, kogo się kocha?
Nie czuję się sam.
First he said, "Mom and Dad, I want you to sit down."
Wiedziałem od razu, że to, to on jest.
Największą pasją moją to jest motoryzacja, jazda na motorze, spotykanie się z ludźmi, którzy również jeżdżą na motorach. Staram się być na bieżąco z muzyką, która jest na, na listach przebojów.
Przyjechaliśmy sześć, sześć lat temu za pracą. To było takie spontaniczne, bo ja się zapierałem, że nigdy nie przyjadę za granicę, a małżonka przyjechała trzy miesiące później.
Pierwsze moje pytanie było wtedy do jego brata, czy tu jest polski kościół. A on powiedział, że tak jest. Pamiętam wtedy, jak taki pokój we mnie wstąpił, okej, no to nieźle, jak jest polski kościół, no to nieźle, reszta już jakoś będzie.
W Polsce kapłan y, to była osoba, y, która udzielała sakramentów, y, która odprawiała Eucharystię i tak naprawdę znajomość się kończyła na tym. Y, Tutaj kapłan to jest członek naszej rodziny. To jest też człowiek, którego znamy bardziej bezpośrednio, z którym rozmawiamy przed mszą, po mszy, który potrafi zadzwonić i zapytać się, co słychać. Zdarza się też, że, że kapłani nas odwiedzają na kawę, herbatę. Mam wolne popołudnie, wpadłem do was, co u was słychać.
Możemy sobie pożartować i nawet spotkać się, nie wiem, na kręgle.
Próbuję stworzyć miejsca, warunki do, do tego, żeby nasi rodacy mogli się spotkać, porozmawiać ze sobą, że mogą się otworzyć, że są rodacy, którzy mają takie same problemy, takie same radości i że nie są sami tak naprawdę. Ktoś szczerze, wprost mówi, że przychodzi pomimo dystansu, długich godzin, minut spędzonych w samochodzie, przychodzi, przyjeżdża do kościoła, żeby się wyspowiadać po polsku, wysłuchać mszy, kazania w języku ojczystym.
Nie wyobrażamy sobie tego, żeby w Anglii nie było polskiego księdza. Jest to niewyobrażane.
My myślimy po polsku. Kontakt z polskim kapłanem tutaj i z Eucharystią, z sakramentami w języku polskim jest niezbędny.
Ta pasja stała się narzędziem dotarcia do tych ludzi, którzy z własnego doświadczenia wiem, po bardzo wielu latach odważyli się podejść do księdza, porozmawiać z nim tylko dlatego, że wygląda tak jak oni, że ubiera się tak jak oni, że jeździ motocyklem, że ma taką samą pasję. Przy większej prędkości, odkręcając manetkę, jestem cały czas w kontakcie z Panem Bogiem i z Nim rozmawiam, mówiąc mu i dziękując za to, że życie jest naprawdę piękne. Kapłaństwo również, nawet na motorze.
Jesteśmy w, w drodze na parking, gdzie w każdy weekend, w sobotę i w niedzielę gromadzą się kierowcy. Dużo wśród nich jest Polaków. W soboty po południu jadę do nich. Takie spotkanie. Proponuję im mszę świętą o godzinie szesnastej. O, tutaj będzie Polak. Pochwalony Jezus Chrystus.
No,
Szczęść Boże. Jak tam żyjecie?
no ja.
Masz, masz świętego, świętego Krzysztofa, masz obrazek?
Zejdę. Mam.
Tak?
Ale jakbym dostał drugi od księdza, to wcale bym się nie pogniewał.
A, a widzicie, chłopaki, za pół godziny przyjadę do was i pojedziemy na mszę. Tam już czterech mam.
Nie, proszę księdza, my, my dzisiaj się nie kwalifikujemy na mszę.
<laughs> Czemu się nie kwalifikujesz?
A bo, bo mamy y, tłusty weekend.
Pozostańcie z Bogiem.
Z Bogiem.
Szczęśliwej drogi.
Wzajemnie.
Macie kontakt ze mną, macie, macie wizytówkę i poczytajcie sobie.
Mamy, mamy. Do zobaczenia za tydzień.
Mniej pijcie, a więcej czytajcie. Dobra? Dostaliśmy z portu trzy kontenery. Znaleźliśmy architekta, który mi zaprojektował kapliczkę. Tam w domu, w swojej parafii może nie mają tej szansy, nie mają odwagi. A tutaj przy obcym księdzu, na obcej ziemi czują się swobodnie. No i opowiadają o swoich bolączkach, o swoich problemach.
Wyrażam się w taki, a nie inny sposób. Te, te myśli są mi bliskie, to są moje przemyślenia, a że one są umiejscowione wokół Boga, to jest tylko i wyłącznie moja sprawa.
Po tym wszystkim, co mi się w życiu wydarzyło, to raczej czuję obecność Boga jako tego, komu mogę bardzo każdego dnia dziękować za to, co mam, za to, kim jestem, do czego doszedłem.
I jakbym się tego wyrzekał, to bym przestał być prawdziwy.
Tak mi się jakoś wszystko układa dobrze, mimo że często narzekam. Każdego dnia narzekam.
Good call, copy that.
I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. I dopiero gdy zawoła Bóg.
Wszystko miałem w świecie, dobrą pracę, kasę, dużo przyjaciół, dziewczyna, wszystko tak poważnie. I jeszcze wiedziałem, że coś mi brakuje, zacząłem się modlić.
Adorując Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, no wtedy tak naprawdę odpowiedziałem Panu Jezusowi tak.
Pan Bóg dał mi znak, że seminarium jest moje miejsce.
Opieka Pana Boga, który pomaga mi każdego dnia.
On mi dał szczęście.
Szukaliśmy z kolegą takiego bardzo taniego wyjazdu w góry na narty. No i na internecie znaleźliśmy taką ofertę pięćdziesiąt złotych za tydzień. Zapisaliśmy się, pojechaliśmy. Na miejscu się okazało, że są to rekolekcje powołaniowe prowadzone przez jednego księdza Chrystusowca. Miały być narty, nie było nart. Była adoracja, była kaplica, dużo modlitwy. Trochę byłem zawiedziony, nie? Ale później mi się to spodobało i zostałem.
Zadowolony jestem, mimo że można powiedzieć, nie będę ukrywał, były różne sytuacje życiowe, bo to by było nieprawda, gdybym powiedział, że po prostu zawsze było okej po amerykańsku. Tylko po prostu są drogi takie, takie i problemy takie, takie. Trzeba umieć je po prostu przejść i żyć trzeba dalej i rozwijać się po prostu, nie zapominać, dla kogo przychodzimy, po co przychodzimy do zgromadzenia.
Chrystusowiec to z własnego wyboru wędrowiec.
To przede wszystkim świadek Chrystusa. Chrystusa, który żyje, który zmartwychwstał, który jest obecny w każdym człowieku, nawet w takim człowieku, który mówi, że nie wierzy w Pana Boga.
Wszystko dla Boga i Polonii zagranicznej, to jest takie pierwsze znane, a drugie po łacinie wyrażane dum modo Christus annuncietur, czyli oby Chrystus był głoszony. I z tym zawołaniem jednym i drugim ruszamy w świat.
W całym świecie dzisiaj widać szczególny wzrost tych procesów migracyjnych i to na skalę nie tylko jakąś międzykrajową, ale można powiedzieć nawet i międzykontynentalną. I można powiedzieć, że jak nigdy dotąd ten charyzmat naszego zgromadzenia jest dzisiaj aktualny.
Jesteśmy ludźmi światowymi. Jesteśmy, znowu w cudzysłowie mówiąc, oblatani. Pociągać musi przede wszystkim nie piękny świat i, i atrakcyjne podróże, tylko sam Pan Jezus, który zresztą apostołów na świat posyła.
W dalekiej Ameryce Południowej spotkałem kiedyś pewną starszą kobietę i ta kobieta ze łzami mówi: czekałam lata na polskiego księdza i doczekałam się, mogę spokojnie umierać.
Jestem.
Jestem. Jestem.
First he said, Mom and Dad, I want you to sit down. I thought he was going to say maybe he's getting married. And he said, I'm going to be a priest. And I jumped up because such a joy that he found his vocation. I'm a little scared, you know, as a mother, like Mary was for Jesus, I'm a little nervous, but it's such great joy because I know the power of the priesthood. I know that, that just in their hands, they can raise the dead. They can bring the body and blood of Christ to us.
Nie mogłem dokonać lepszego wyboru, jestem szczęśliwy. To jest piękna przygoda, fajna i każdemu z Was ją polecam.
Cieszę się, że, że jestem jednym z nich.
Alleluja i do przodu. <laughs> Nie ma czego się bać.